Witam, moi drodzy, oto moje śniadanie. E, dużo warzyw, jest tu guacamole z ogórkiem kiszonym, pomidorki, ogórki, oczywiście jajko, trochę kurczaka tikka, troszkę serka wiejskiego, serek żółty, kabanosy, jalapeno, żeby trochę podkręcić smak jajek i light majonez. Zabieram się za pyszne jedzonko. Zabieram się, słuchajcie, za sprzątanie łazienki. Tak, jestem tutaj. Ja nie wiem, jak wy robicie, ale ja wszystko spryskałam najpierw. Zamknę drzwi, pozostawię to na jakieś pięć dziesięć minut, słuchajcie, raczej dziesięć i wracam wtedy czyścić. Hejka, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, witam Was w nowym dniu. Słuchajcie, jestem w Lidlu, robimy właśnie z Arturem zakupy, Matysia jest na zajęcia, na zewnątrz już trzynaście stopni, jest rano, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Także z tego miejsca dla wszystkich kobiet składam Wam, kochane, wszystkiego najlepszego. Jestem z Was, z kobiet, nas ogólnie i Was dumna. No i mam nadzieję, że będziecie miały dzisiaj udany dzień i że będziecie doceniały siebie i że będziecie szczęśliwe i zdrowe przede wszystkim. No, także ode mnie buzieczki i idę kończyć zakupy, bo trzeba odebrać Matysię, a później zobaczymy, co będziemy robić. My już jesteśmy jakiś czas w domu. E, dziewczynki dostały od taty tulipany. Nie nagrałam Wam, e, no bo to był taki moment, wiecie, akurat w kuchni i tak dalej, nie miałam telefonu pod ręką. E, dostały na Dzień Kobiet jedna e, żółte, druga fioletowe tulipany, bardzo się cieszyły. E, teraz Lila z tatą wybrali się na car boot sale, ja nie. E, zjedliśmy też wspólne śniadanie, tatuś robił dzisiaj bardziej, ja mu tam troszkę pomagałam. I zaraz Wam pokażę, jakiego ja sobie wybrałam kwiata, bo stwierdziłam, że sobie wybiorę i że nie chcę, o, słuchajcie, żadnego kwiata, który mi zwiędnie, więc wybrałam sobie, słuchajcie, monsterę i stwierdziłam, że ją uchowam tak jak kiedyś monsterę. Ci, co mnie oglądają dłużej, to wiedzą, że miałam kiedyś monsterę i uchowałam ją ogromną. E, bardzo wypuszcza jeden wprawdzie tutaj listek, ale patrzcie, jak ma mało popękane liście. Specjalnie to nagrywam, żeby później za jakiś czas zobaczyć, na ile ona mi się rozrasta. Stawiam w tym samym I stawiam, słuchajcie, w tym samym miejscu tę monsterę, co stawiałam poprzednią, bo myślę, że jej tam było bardzo dobrze i chcę, żeby tej też było dobrze. Nazwałam ją Stella i mam nadzieję, że będzie rosła, także Stella, dawaj, rośnij jak poprzednia, ja będę miała frajdę. I w ogóle właśnie powiem Wam, że jest szesnaście stopni, jest przepiękna pogoda, troszkę wieje, ale jest ładnie. I już tak nastraja, żeby coś tam na ogrodzie porobić, żeby właśnie jakieś kwiatki do domu kupić, żeby coś tam przesadzić. No na maksa to nastraja, ale no nie dzisiaj. Myślałam, żeby wprawdzie kupić kwiaty na ogród, ale też słuchajcie, jeszcze mają być przymrozki w przyszłym tygodniu, więc wolę nie ryzykować, żeby mi zmarzły, bo już chcę takie kwiatuszki, co sobie tam kwitną, wiecie, cały sezon, w doniczki te rynienki. A my w planach jeszcze dzisiaj mamy prawdopodobnie wyjście na jakiś obiad, obiad o kolację. Tatuś nas zaprasza. Zobaczymy jeszcze gdzie, wybierzemy miejsce. Także bardzo, bardzo miło. Mati też była na swoich zajęciach. Mówi, że już ten ma dopracowany prawie z panią, mają dopracowany występ na T A P, więc no, jest zadowolona. Za tydzień mają sesję zdjęciową chyba w niedzielę. W sobotę normalnie zajęcia, w niedzielę sesja zdjęciowa, bo w połowie mm, kwietnia ma Matylda duże występy w naszym mieście, w teatrze i tak dalej, więc no naprawdę szykuje się duży performance i e, też takie stroje będzie miała bardzo ładne, za te stroje też trzeba było zapłacić, wiecie, takie do wynajęcia, e, pani to załatwia wprawdzie, ale e, koty się wściekają, ale trzeba było za to po prostu zapłacić. No i jeszcze muszę jej chyba kupić jakieś rajstopy. Dobra, ktoś przyszedł, słuchajcie.
Someone is at the doorbell.
Idę, idę.
Hejka, moi drodzy, jesteśmy na mieście. Byliśmy właśnie w... Głośno jest. W jednym z charity shopów. I wiecie co? Kupiłam sobie koszulkę i spodnie i były mega ceny. E, sześć czterdzieści e, zapłaciłam, funtów oczywiście, za spodnie czarne i bluzkę w paski, taką letnią, ale bardzo fajna. Taka, wiecie, koszulka bawełniana z Topshopu. Super. Idziemy teraz do Forbidden Planet. E, tam mamy Cosmo po drugiej stronie, ale chcę jeszcze iść do parku. Takie fajne. W sensie jak ktoś coś lubi takiego, nie?
Teraz jest nowa wersja Beetlejuice.
Idziemy na górę. Już prawie doszliśmy. Ej, tu nieźle kwitnie. Którędy, żeby tam się dostać? Chyba w prawo, nie?
Hejka, moi drodzy, byliśmy trochę te, w tym tutaj parku i przy tej tutaj wieży u nas w mieście. Nawet fajny widok, jakiegoś szału nie było, ale nawet, nawet. Nie weszliśmy tylko na tą wieżę na górę, bo w środku nam ktoś powiedział, że ktoś coś zrobił brzydkiego, więc już stwierdziliśmy, że tam nie wchodzimy. Możecie się domyśleć, domyślić co. No, a teraz się zbieramy pomału na miasto, pochodzimy sobie jeszcze i pójdziemy pewnie już coś zjeść. E, słuchajcie, jest też w ogóle bardzo ciepło, jest szesnaście i pół stopnia, a mamy już godzinę szesnastą chyba trzydzieści, więc naprawdę czuć wiosnę. I w tym parku też było już widać więcej kwiatów różnych, słuchajcie, e, i drzewek, które pięknie kwitną. Ale masz fajne.
Cheat meal, to już trzeba z tego skorzystać.
<laughs> Jesteśmy... A co wzięłaś fajnego? A widzę, ale jakieś takie sajgonki, makarę, makaron.
Take um dumpling.
Tak, dzisiaj mamy e, cheat meal, no nie? Jeszcze krewetkę widzę, małże, ej, super rzeczy masz.
Jeszcze pod spodem ile mam?
Tak.
Sosu jakieś.
A ja sushi mam, e, lamba, mam, e, jak to się nazywa? Żeberka, jakąś wołowinkę chyba, tu kurczaka, e, chlebek nan, jeden e, sushi, bo sushi jest średnie akurat, wiesz, tak w sumie.
I'm gonna try these uh, dumplings.
Mm.
I wanted the dumplings, but I didn't take them. Matilda, what is wrong with you?
Uwielbiam.
Why did you lift it and then not take the box off when you were done?
Mhm.
You took the last one. Oh. Girl, I was telling you to do it. You picked the thing off and then you just walked away.
I didn't realize you had to do that.
Lila, ty też masz dobre coś.
Mmm, bardzo.
Podobne. Ja też mam żeberko, widziałaś? <laughs> Smacznego.
Dziękuję.
Mm.
Jest dobre na słodko, ale całkiem niezłe. O, to smaczniejsze, zobacz.
Mmm.
Krewetki Lila. Yummy.
Trzeci raz, trzeci.
Też nieźle.
A rost? Myślałam, że masz Matysia rosty, a ty nie zupełnie rosty.
Yorkshire pudding i gravy.
A, może ogórkowa. Ja idę na słodycze. Ej, wy idziecie na lody?
Jak to się robi?
Nie wiem.
Ale zmienili, kiedyś były większe, nie pamiętasz?
Połóż, połóż chyba. No i naciśnij. Robi?
Nie mieli tego, to jest nowe.
Fajne.
Kiedyś to robiła wszędzie.
Ale loda na końcu. O. Zobaczcie, widać nas tam. A gdzie talerzyki do tych?
Są te małe, nie widzisz takie?
Które?
Mają coś mango?
O, ja chcę to, bo to jadłam kiedyś. Czekaj, a nie mam ręki, bo chciałam nagrać coś. Matusiu, nie staje się za plecami, kochanie.
Sorry.
Galaretkę bierzesz?
Co to jest, wiecie?
Nałożysz mi jeden taki?
Ciasta brownie?
Taki?
Z orzechami jakieś. A to myślę, że jest dobre? Nie wiem, czy to jest pączek tylko?
To jest pączek.
No to nie chcę. Owoce sobie wezmę.
Ja chcę melon.
Ja też chcę melon.
Nałożysz mi?
Tak. Podjedź.
A ja więcej tego loda potrzebuję, już nie ma.
Ja też chcę loda chyba, więc. A jak tego loda sobie zrobiłaś? Mówiłam jej, żeby ci podniosła, nie? Jemy desery. Słuchajcie, zjedliśmy.
Ej, dzięki, zakrywasz moją twarz.
Dobra, poczekaj, nie wiem, jak to zrobić, żeby nas było widać. Zjedliśmy, było pyszne. E, zjadłyśmy... Matysia, coś z włosami ci się stało. <laughs> E, desery były dobre bardzo, lody pyszne. Wszystko smaczne.
A ty mnie widzisz przez to lustro teraz?
Nie, teraz nie. Ale widzę cię tak. E, słuchajcie, bardzo smaczne jedzenie. E, naprawdę ogólnie no pyszne są takie bufety. E, a, a ten bufet to jest, słuchajcie, taka bardziej restauracja, e, a nie taki bufet, bufet. O, tata się jednak skusił i ma czekoladą polane.
Ale nie chciałem zbyt dużo, tylko tak chciałem w miarę.
Owoce w czekoladzie i ten. I coraz więcej ludzi jest, zauważyliście?
I mógł tego loda sobie mówić jeszcze. No akurat ona i tak może.
Matysiu, usiądź normalnie.
Nie mogę.
Jesteś tak najedzona?
No.
Zobacz, jak ona siedzi, jak ona jest najedzona.
Przynieść ci pizzę?
Fry- mama ci, mama ci przyniesie loda, frytki i pizzę. Co wybierasz?
Jaki film oglądamy, jak pójdziemy do domu? Bo jak pójdziemy do domu, to przynajmniej parę...
Wiem, co obejrzymy. Coś związanego z jedzeniem. <laughs> Z gotowaniem.
I wtedy będziemy głodni, wtedy
Ratatouille.
Magda Gessler.
wracamy znowu.
Kitchen's Hell Gordon.
Vitamins and history books, psychology and a different way to look at it all. 'Cause my perspective is broken. If suffering's a way to earn your keep.
Pamiętaj, żeby nie ćwiczyć w takiej wygiętej pozycji cały czas. Tutaj mamy taką prostą linię. I dodajemy sobie krążenia barkami.
Jestem po treningu, słuchajcie, łatwo to dzisiaj nie było, bo wczoraj było spore obżarstwo, ale tak też miało być, był Dzień Kobiet i sobie pozwalaliśmy na wszelkie i wiecie, łakocie i różne jedzenia. E, powiem Wam, że Matysia też wczoraj sobie pojadła słodkiego, taki cheat meal, bo tak jak Wam mówiłam, stara się nie jeść ostatnio słodyczy, tylko owoce i tak dalej. E, no i powiem Wam, że ciężki dzisiaj był przez to trening, że wczoraj taka Um, za duża ilość jedzenia wpadła i to tak trochę pod wieczór. Jeszcze wieczorem wypiliśmy drineczka z Arturem, e, tak wiecie, uczcić Dzień Kobiet. No i dzisiaj czułam na treningu, że ta energia jest słabsza. Też trochę mam zatkany nos, być może zaczyna mi się alergia, ja mam zawsze alergię w marcu. No a słuchajcie, wydaje mi się, że już zaczyna pomału um, wszystko się rodzić do życia, kwitnąć, więc już mi się pewnie odzywa. E, no, ale zrobiłam dzisiaj trening bez bieżni, słuchajcie, e, z guma, gumą oporową, całkiem fajnie i hantlami. E, no, a teraz Artur działa już na ogrodzie, słuchajcie, sprząta wszędzie, mamy tam bałagan po zimie, zebrało się dużo różnych rzeczy, a to beki mi przyniósł, które chcę poukładać w szafkach, jeszcze mam tu, widzę, ogóreczki i pyszności przeróżne. E, pali jakieś papiery w ogóle odpalił, żeby wiecie, te kartony jeszcze ze świąt się, z prezentów, u nas były święta, to tego się zebrało. No i ogólnie robi porządki, bo coś tam szuka, jakiegoś chyba e, dekodera czy coś tam, nie wiem, no generalnie coś tam szuka. E, no i pali te rzeczy i patrzę tak na ogród, bo widzę e, ognisko, <laughs> także nieźle. Dobra, idę się ogarnąć, wykąpać, już też pralkę dzisiaj wstawiłam, my dzisiaj działamy. E, domowy dzień dzisiaj dla odmiany, rodzinny, sprzątanie, gotowanie, ogarnianie. Artur, zobaczcie, coś tam pali, jakieś starocie, powyciągał trochę rzeczy z szeda i robi tam porządki. Najwyższy czas wziąć się pomału. Dzisiaj ma być szesnaście stopni u nas, piękna pogoda wiosenna, więc no, trzeba zacząć pomału, słuchajcie, działać.